Hej, dzisiaj odpowiem na pytanie, które zadała mi ostatnio w komentarzach Iwona, mianowicie jak używać i co dokładnie znaczą słowa this, that, these i those. Czyli porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, o tamtym, o tych i o tamtych. Zapraszam. Witam Ciebie w audycji Zapytaj Poliglotę. Masz pytania dotyczące nauki języków. Tutaj znajdziesz odpowiedzi, których szukasz. Nazywam się Kamil Kaszubski, jestem siedmiojęzycznym poliglotą i w każdy poniedziałek publikuję nowe nagranie na temat języka niemieckiego. W środy uczymy się hiszpańskiego, a w piątki angielskiego. Chcesz ułatwić sobie naukę języka? Kliknij przycisk subskrybuj i bądź na bieżąco. Zanim przejdziemy do znaczenia słów this, that, these i those, zajmijmy się poprawną wymową tych słów. Bo wiele osób w Polsce wymawia te słowa z dźwiękiem d na początku, co nie jest poprawną wymową. Zauważcie, że na początku tych słów nie ma dźwięku ani litery d, tylko są literki tychy. A w tym wypadku te literki wymawiamy jako the, a nie d. The jest dźwiękiem, którego nie ma w języku polskim i który robi się poprzez wsadzenie czubka języka między zęby. Jeżeli nie potraficie jeszcze tego wymawiać, zaraz będziecie potrafili. Powiedzcie najpierw dada, a następnie powiedzcie dada, tylko tym razem wsadźcie czubek języka między zęby. Dada. I to jest właśnie ten dźwięk, który mamy w słowach this, that, these i those. Czyli wsadzamy czubek języka na początku między zęby. Przejdźmy teraz do tego, co te słowa dokładnie znaczą. Słowo this oznacza ten, którego wskazuje. Na przykład, kiedy idziemy do sklepu z odzieżą i chcemy, żeby sprzedawca pokazał nam jakąś koszulę, możemy powiedzieć I want to see this shirt. Chcę zobaczyć tą koszulę. Albo kiedy idziemy do restauracji i kelner mówi nam, że możemy wybrać stolik, który chcemy, możemy powiedzieć OK, I'd like this table. Chciałbym ten stolik, ten, który pokazuje. Z kolei słowo that oznacza tamten. I zauważcie, że po polsku używamy słowa ten, żeby określić coś, co jest bliżej nas. Z kolei tamten używamy do tego, żeby wskazać na coś, co jest dalej od nas. I tak samo używamy słów this i that. Oba słowa służą do tego, żeby wskazać na coś, przy czym za pomocą słowa this wskazujemy tą bliższą rzecz, za pomocą słowa that wskazujemy tą dalszą rzecz.
Na przykład wróćmy do sytuacji z restauracją. Załóżmy, że kelner chce nam dać stolik, który jest obok nas przy wejściu. A my nie chcemy siedzieć przy wejściu, tylko chcemy usiąść głębiej w restauracji przy oknie. Możemy wtedy powiedzieć: I don't want this table, nie chcę tego stolika, I want that one by the window. Chcę tamten przy oknie, czyli tamten znajdujący się dalej. Podobnie, kiedy mamy na przykład, kiedy zapraszamy naszą nową dziewczynę, żeby poznała rodziców, możemy jej przedstawić rodziców w następujący sposób. This is my mom and that is my father. Czyli to jest moja mama, a tam jest mój ojciec. Czyli this is, tak naprawdę this is i that is przetłumaczymy jako to jest. Przy czym w języku angielskim rozróżniamy to, że this is to jest ta osoba, która stoi bliżej, a that is to jest tamta osoba, która stoi dalej. Kolejny przykład. Idziemy ulicą i chcemy pokazać komuś nasz dom. Więc kiedy staniemy przy tym domu, możemy powiedzieć: this is my house. To jest mój dom. Natomiast kiedy będziemy mówili o domu, który stoi dalej, możemy powiedzieć: and that is the house of my neighbor. A tamten to jest dom mojego sąsiada. Podsumowując, this oznacza ten bliżej, a that oznacza tamten dalej. I słów tych możemy używać też do określania czasu. Przy czym this będzie określało to, co wydarzyło się niedawno, a that będzie określało coś, co wydarzyło się dawniej. Na przykład this morning będzie oznaczało dzisiejszy poranek. Na przykład I had a workout this morning. Miałem trening dzisiejszego ranka. This afternoon będzie oznaczało dzisiejsze popołudnie. I saw her this afternoon, czyli widziałem ją dzisiaj po południu. A this winter będzie oznaczało zimę tego roku. Na przykład we're going to Austria this winter, czyli jedziemy do Austrii tej zimy. Z kolei kiedy użyjemy w tych wyrażeniach that, that morning, to będzie oznaczało tamtego poranka w przeszłości. Na przykład that morning when I met her. Tamtego ranka, gdy ją spotkałem. That afternoon będzie oznaczało tamtego południa. That afternoon when my daughter was born. Tamtego popołudnia, gdy narodziła się moja córka.
I that winter będzie oznaczało tamtej zimy. Na przykład that winter 20 years ago, czyli tamtej zimy 20 lat temu. Słowa this i that możemy też spotkać w wielu utartych wyrażeniach. Na przykład we talked about this and that, czyli gawędziliśmy o tym i o tamtym. Kiedy pokazujemy komuś miejsce, w którym mieszkamy, możemy powiedzieć this is my home. Z kolei kiedy odbieramy telefon, możemy powiedzieć who is this, czyli kto mówi, kto to jest. Pokazując drogę, powiemy go this way, czyli idź tą drogą, idź tędy. Na polski byśmy to przetłumaczyli. Mówiąc komuś, jak coś zrobić, możemy powiedzieć do it this way albo do it like that, czyli zrób to w ten sposób. Zwrot in this case oznacza w tym przypadku. Na przykład I don't eat meat, but in this case I will make an exception, czyli nie jadam mięsa, ale w tym przypadku zrobię wyjątek. Słowo that możemy usłyszeć w następujących zwrotach. That's it. That's it oznacza to by było na tyle, to już koniec. Na przykład that's it, we can call it a day. To by było na tyle, możemy zrobić fajrant. Przy okazji macie tutaj bardzo warty nauczenia się zwrot we can call it a day. Dosłownie możemy nazwać to dniem, niedosłownie możemy zrobić fajrant. W języku potocznym słowo that bardzo często zastępuje słowo it. Możemy powiedzieć na przykład I like it, lubię to, albo I like that, lubię to. I oba zdania będą znaczyły to samo. Tak samo możemy powiedzieć I know it i I know that. I oba zdania będą znaczyły wiem to. Podobnie, kiedy chcemy wyrazić nasze uczucia względem czegoś, możemy użyć zarówno słowa it, jak i that zamiennie i powiedzieć it's okay, to jest ok, lub that's okay. Albo it's terrible, to jest straszne, lub that's terrible. Albo it's cool, to jest super i that's cool, to jest super. That używamy też bardzo często w piosenkach, bo that's, czyli skrót od that is, jest krótsze niż wyrażenie this is. A czasami rytmika piosenki wymaga tego, żebyśmy mieli jedną sylabę, a nie dwie. Dlatego Amerykanie czy Anglicy często zamiast this is śpiewają that's. Na razie tyle, jeżeli chodzi o this i that. Teraz przejdźmy do słów these i those.
Jeżeli wiecie już, jaka jest różnica między this, ten i that, tamten, będziecie też wiedzieli, jaka jest różnica między these, te i those, tamte. These i those znaczy to samo co this i that w liczbie mnogiej. To znaczy, kiedy mówimy o jednej rzeczy, powiemy this table, ten stół, a kiedy mówimy o dwóch lub więcej stołach, powiemy these tables, te stoły. Kiedy mówimy o jednej rzeczy, powiemy that car, tamten samochód, a w liczbie mnogiej powiemy those cars, czyli tamte samochody. Podobnie jak coś pokazujemy, powiemy this is my car, to jest mój samochód, albo this is my child, to jest moje dziecko. Natomiast jak pokazujemy więcej osób lub rzeczy, powiemy these are my children, to są moje dzieci, lub these are my cars, to są moje samochody. Słowo these, czyli te, użyjemy na przykład w zwrocie these days, czyli w dzisiejszych czasach. Na przykład these days hospitals aren't cheap. W dzisiejszych czasach szpitale nie są tanie. One of these days znaczy w najbliższej przyszłości. Na przykład we are going to meet one of these days, czyli zamierzamy się spotkać w najbliższej przyszłości. Z kolei wyrażenie one of those days oznacza kiepski dzień. Na przykład it was one of those days when everything goes bad, czyli to był jeden z tych dni, kiedy wszystko idzie źle. Na koniec przyjrzyjmy się poprawnej wymowie these i those. Słowo these, czyli te w liczbie mnogiej, różni się tym od słowa this, czyli ten, bo po pierwsze w słowie this, czyli ten, mamy dźwięk y, a w słowie these, czyli te o liczbie mnogiej tutaj mowa, mamy dźwięk i. To jest taka sama różnica jak między być i bić. This, these. Po drugie, w słowie ten mamy s na końcu. This. W słowie these, kiedy właśnie mówimy te, mamy dźwięk z. These. Czyli this table, these tables. Z kolei, jeżeli chodzi o wymowę słowa those, tutaj mamy różnicę między akcentem brytyjskim i akcentem amerykańskim. Dlatego, że Brytyjczycy mają tam dźwięk e, natomiast Amerykanie dźwięk o. Różnica może nie jest aż tak duża, ale da się ją usłyszeć. Czyli Brytyjczyk powie those tables, a Amerykanin powie those tables.
I to tyle. Mam nadzieję, że to nagranie było dla Was pomocne. Na koniec podsumujmy sobie raz jeszcze użycie tych słów. This car, ten samochód, that car, tamten samochód. These cars, te samochody, those cars, tamte samochody. Pamiętajcie, że u mnie na Facebooku możecie znaleźć też artykuł na ten temat ze wszystkimi przykładami rozpisanymi. Dziękuję bardzo i pozdrawiam. Dzięki za obejrzenie tego odcinka lub za wysłuchanie go w formie podcastu. Jeżeli był dla Ciebie pomocny, daj łapkę w górę i kliknij przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek, który znajduje się obok tego przycisku. Dzięki temu zaczniesz dostawać na bieżąco informacje o kolejnych pomocnych odcinkach. Mam dla Ciebie coś jeszcze. Jeżeli wejdziesz teraz na stronę zapytajpoliglotę.pl i zostawisz tam swój mail, otrzymasz ode mnie za darmo pierwszy rozdział mojej książki Praktyczny język w podróży w trzech językach: angielskim, niemieckim i hiszpańskim oraz nagrania audio. Ponadto otrzymasz ode mnie unikalne nagranie Sekret Poligloty, w którym opowiadam, jak nauczyłem się 6 języków obcych i jak uczę się nowych języków w ciągu miesięcy. Chcę, żeby audycja Zapytaj Poliglotę była dla Ciebie jak najbardziej pomocna. Dlatego jeżeli masz pytania dotyczące nauki języków, napisz mi o nich w komentarzach. Być może w następnym odcinku odpowiem właśnie na Twoje pytania. Dzięki, do zobaczenia i usłyszenia.